W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowanie w Chrystusie Panu dzisiaj, po przeprawieniu się przez jezioro, w którym Chrystus Pan uciszył burzę i objawił się jako Pan żywiołów i władca świata, w tak spektakularny dla apostołów sposób przybywa do Kafarnaum. Tą scenę, którąśmy słyszeli spotkania z owym księciem i z tą kobietą, opisują trzej ewangeliści. Każdy, to oczywiste jest, gdy opowiadamy jakąś historię, każdy z nas opisze ją trochę inaczej, akcentując bądź dostrzegając inne szczegóły. Gdy złożymy je wszystkie razem, te trzy opisy, wtedy ta scena dla nas jeszcze jest jeszcze barwniejsza, jeszcze więcej nam szczegółów dopisuje. Wiemy skądinąd, że ten książę, czyli jakiś człowiek wysokiego rodu żydowskiego, był przełożonym synagogi w Kafarnaum i nazywał się Jair. Stąd jest to właśnie córka Jaira. I jak się nazywała kobieta, nie wiemy. Natomiast, moi drodzy, te dwie postacie, dobrze zestawione ze sobą, są dla nas przykładem odwagi. Odwagi wynikającej z, z dwóch rzeczy. No i pewnego zwycięstwa nad, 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 nad pokusami. Pierwszej Jair zwyciężył pokusę wywyższania się, co jest dla, to zawsze pokusa dla ludzi z wysokiego rodu, albo dla którzy piastują wysokie stanowiska. Że trzeba się w tym wypadku uniżyć. Więc pokusa jest mniemania o sobie więcej niż, niż się jest. I przeciwieństwo tej pokusy, no dobrze, że nawet się zestawia. Tu jest mężczyzna, tu jest kobieta. Oczywiście, czy można by to też zamienić, ale zazwyczaj wypada to w ten sposób. I druga strona to jest ta kobieta, która ma odwrot, dokładnie odwrotną. Pokusę to jest uważania siebie za, jakby to powiedzieć, jakby to ująć dobrze, ze względu na przypadłość, na którą chorowała, która zaciągała na siebie także rytualną nieczystość, mogła się uważać za osobą gorszą od innych. Mogła się wstydzić pokazywać między ludźmi, no bo jak czegoś dotknęła, stawało się to nieczyste. I też musiała pokonać sobie tą pokusę, że jestem coś warta, że Pan Bóg udzieli mi tej łaski, jeśli o nią poproszę, jeśli się odważę. I przychodzi Jair do Zbawiciela i upada przed nim na twarz, oddaje mu pokłon. To był przełożony synagogi, a wiemy, jak przełożeni synagog reagowali na Zbawiciela. No zazwyczaj no, oburzali się na to, co robił. Jedną, jak i drugą osobę niejako Pan Bóg przymusił poprzez cierpienie, które doświadczyli. I w tym sensie znowu widzimy, jak cierpienie jest, potrafi być zbawienne. Bo normalnie może, byśmy, może by ani Jair, ani ta kobieta do Zbawiciela nie przyszli, gdyby właśnie Pan Bóg ich nie przymusił tymi okolicznościami przykrymi dla nich, ale ostatecznie zbawiennymi.
Żarty się skończyły, córka mu umierała, więc wszystkiego się już chwycił, nawet przed Zbawiciela, oddał mu pokłon wobec wszystkich. Bo apostołowie mówią, że tłum wielki szedł ze Zbawicielem. Więc osoba najbardziej szanowana w lokalnej społeczności, czyli przełożony synagogi, no przychodzi do tego Zbawiciela, Chrystusa Pana, którym nawet nasi uczeni w piśmie różnie mówią, zazwyczaj źle. I ono to przychodzi i oddaje mu pokłon, to znaczy uznaje to, co mówi, uznaje, że ma władzę od Boga, czyli de facto uznaje no, jego, jego orędzie, z którym Chrystus przyszedł. Więc musi się uniżyć on, książę, przed właśnie wędrownym nauczycielem. Pokonał sobie pokusę mniemania o sobie więcej niż, niż się jest. Im wyżej się stoi, tym trudniej. Im wyższe stanowisko się piastuje w hierarchii społecznej, tym trudniej jest przyznać się do Chrystusa. Dzisiaj jest pokusa taka, aby oddzielać zasady wiary katolickiej i moralności, czyli także i przykazania Boże od stanowiska. Więc się mówi, katolikiem jesteś w kościele i w domu, ale nie w pracy, nie na urzędzie. Co jest oczywistym absurdem. To tak jak można oddzielić duszę od ciała, to jest śmierć. Więc jeżeli ktoś oddziela zasady życia katolickiego od, od zajmowanego stanowiska, to jest śmierć jego duszy w tym momencie, bo jest niekonsekwentny. No i tą pokusę zwalczył Jair, przyszedł i pokłonił się, w czym być może sprawił wzdumienie wszystkich, którzy na to patrzyli, ale na pewno wiarę ich zbudował w Jezusa Chrystusa. Upadł na twarz. I Chrystus Pan, słyszymy, od razu wstał i poszedł za nim do jego domu. No i gdy, szli, gdy szedł, to po drodze dotknęła się właśnie owa kobieta. Przepisy Starego Testamentu, związane właśnie do kobiet i, i zwłaszcza do krwi, no, są bardzo rygorystyczne. No, zaciąga się rytualną nieczystość, tak? Nie tylko w czasie, w czasie, no, jeśli ten upływ krwi jest nieustanny, no to znaczy, że ona ma, ona jest nieustannie nieczysta. Czego się dotknie, jest nieczyste. Kto się jej dotknie, też jest nieczysty. Sytuacja bardzo niekomfortowa. Czytali, czytamy u innych ewangelistów, że całe swoje mienie rozdała, znaczy rozdała, wydała na lekarzy, a jej stan tylko się pogorszył. Nic to jej nie pomogło. I tak dwanaście lat takie, byśmy powiedzieli, no wykluczenie, ale wykluczenie także z prawa religijnego. To jest rzecz bardzo poważna i no, nie może się też nie odbić na duszy przez dłuższy czas.
Więc zobaczcie, że jest wtedy, przychodzi diabeł i jest, wtedy kusi taką osobę, jesteś gorsza. Zobacz, jesteś, jesteś, jesteś prawie nikim, tak? Kogoś, kogoś nie dotkniesz, jesteś, to jest nieczyste. I jest taka pokusa, którą diabeł będzie podlewał, aby właśnie cały czas teoretycznie może to być fałszywa pokora, ale aby uważać się coraz gorszego i gorszego od innych. Niezasłużenie. Niezasłużenie. Dlatego ona przychodzi i chce się dotknąć go po cichu. Tak, żeby nikt nie widział. Nie ma odwagi, tak jak ten książę, upaść przed nim publicznie, ale chociaż rąbka szaty bym się dotknęła, to też pokazuje na, na wiarę tej kobiety, no ale z drugiej strony po dwunastu latach już wszystko wydała, to już jej nic nie zostało. Na końcu się przychodzi do Zbawiciela i często my też tak robimy, że odwracamy kolejność, najpierw szukamy wszystkich ziemskich wyjść, a potem jak już wszystko wyczerpaliśmy i nic nie dało, to wtedy na końcu przychodzimy do tego, który, no, który ma władzę w jednej chwili wszystko odmienić. Ale dobrze, że chociaż przychodzimy. No i Chrystus Pan poczuł, że moc wychodzi z Niego, jak pisze ewangelista Marek. I zapytał się, kto mnie się dotknął. I wtedy Piotr mu odpowiada, Panie, no widzisz, zewsząd tłum cię napiera, a ty się pytasz, kto się mnie dotknął, przecież wszyscy się dotykają. No i tak często podchodzimy, że tak jak ci owi ludzie chcą dotknąć Zbawiciela. Jedni z ciekawości, drudzy może coś się wydarzy. Nie słyszeli, nie czytamy w tej scenie, aby inni byli uzdrowieni z niemocy swoich, a praktycznie każdy na coś choruje. Tylko owa kobieta. Chrystus poczuł, że moc wyszła od Niego. I wtedy ewangelista Łukasz zauważył, że ona się zobaczyła, że nie może się ukryć, bo Chrystus Pan i tak by rozpoznał. Wyszła i opowiedziała wszystkim, co się wydarzyło, na co chorowała i jak została w jednej chwili uzdrowiona. Czyli, moi drodzy, dała także, tak by dzisiaj powiedziałem, dała świadectwo. I to jest dla nas nauka taka, że jeżeli jesteśmy przekonani, że Pan Bóg w naszym życiu dokonał jakiejś, jakiejś rzeczy, choćby tylko dla nas subiektywnej, ale bez, nie mamy najmniejszej wątpliwości, że jest to działanie Boga i Jego opatrzności, to żebyśmy także się nie bali o tym opowiadać, bo jest wielu ludzi, którzy powątpiewa, których wiara słabnie, a często słysząc, że Bóg zadziała bezpośrednio w, w, gdzieś w pobliżu nas, no to jest zawsze budujące. Jak się jeszcze opowiada o tym z niezachwianą pewnością, jak owa kobieta.
I zdumiały się tłumy, tak? No zdumiały się tłumy, bo zobaczyły jawny cud. Nie tylko się zdumiały, ale jeżeli po, po zdumieniu, po spotkaniu, z, po zobaczeniu Jaira, teraz tej kobiety, na pewno ich wiara urosła. Przynajmniej w danym momencie. Dlatego, moi drodzy, niech te dwie postacie będą dla nas taką no, nauką, że są dwie pokusy. Jedna, no właśnie, uważa, uważania się za coś gorszego i niegodnego, że Pan Bóg mi nie pomoże, bo jestem już tak zły albo tak nieczysty, albo w jakikolwiek inny sposób niedobry, że, że nie zasługuję. To trzeba mieć taką wiarę, że choćbym się rąbka dotknął. I z drugiej strony jest pokusa, że no właśnie, wywyższania się, czy, czy, czy problem tak zwanego, no przepraszam za kolokwializm, ale to dosadne i będzie jasne, o co chodzi, tak zwanego obciachu. Że jeśli zajmuję wysokie stanowisko, albo w ogóle wyższe w hierarchii jakiejkolwiek, w pracy czy, czy na urzędach, to przyznać się do Chrystusa jest bardzo trudno. Ale czasem jest konieczne. Znaczy zawsze jest konieczne, nigdy nie wolno się go zaprzeć, gdy ktoś zapyta wprost. Ale czasem trzeba przyznać się jasno, bo inaczej byłoby to wyparcie i po prostu zdradą. A Chrystus powiedział, że kto się mnie zaprze, tego ja się zaprę. I trudno potem prosić o jakiekolwiek błogosławieństwo Boga, jeżeli no, w tak prostej sprawie nie wystarczyło nam odwagi, żeby dać świadectwo. Gdyby on zabrakło mu tej odwagi, z jakiegoś powodu, co ludzie pomyślą, że on, przechodząc z synagogi, tu oddaje hołd Jezusowi, to by jego córka umarła. I, i Pan Bóg by jej nie wskrzesił. Cierpiałby i historia by się potoczyła inaczej, jego życie. Bądźmy odważni i pokonujmy nasze słabości. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.